Cześć, witajcie w kolejnym odcinku E V News. Minęło wiele miesięcy, już nawet nie tygodni, od kiedy pojawił się ostatni odcinek u mnie na kanale E V News. I dzisiaj wracam z przytupem, a wracam z Finlandii, z Lahti. Jestem właśnie pod, y, skocznią, y, gdzie za jakieś dwadzieścia dni odbędzie się, e, odbędą się Mistrzostwa Świata. I tutaj właśnie zaczynamy od pierwszej nowości, która ostatnio spotkała posiadaczy, właścicieli Tesli. Jest to nowinka w aplikacji. W aplikacji możecie zobaczyć dwie nowe rzeczy. Pierwszą z nich jest, y, coś takiego jak statystyki ładowania. Jak wejdziemy sobie w to, to widzimy tutaj, e, łączny poziom naładowania przez, przez ostatnie trzydzieści jeden dni oraz wydatek. Widzimy, e, też procentowo, ile czasu ładowaliśmy się na superchargerach, ile czasu w domu i ile na innych stacjach ładowania. Aplikacja ma też szereg różnych, e, możliwości. Możemy sobie ustawić też, e, stawkę ładowania, e, i wiele, wiele innych. Zapraszam Was do użytkowania. Ja sobie przeanalizowałem wszystkie Tesle, które mamy. Niestety to nie działa w starszych S-kach i X-ach, dlatego w S C nie widzę, ale w trzech Teslach Model trzy, które mam na swoim koncie, widzę. I na przykład, y, jedna z nich ma większość ładowania w domu, jedna z nich ma większość ładowania na superchargerach, w zależności od tego, jak jest użytkowania, użytkowana i można sobie to, e, fajnie przeglądać całe statystyki. Drugą aplikacją jest to, że jak zjedziemy sobie na sam dół aplikacji, mamy coś takiego jak wyświetl szczegóły. E, I to dotyczy i nowszych samochodów, i starszych. I tutaj widzimy, e, specyfikacje i gwarancje. Czyli tak jak do tej pory widzieliśmy to logując się na stronie internetowej, tak teraz widzimy to w aplikacji. E, to jest kolejne usprawnienie, które powoduje, że nie musimy wchodzić na stronę, przez stronę internetową, żeby dowiedzieć się, sprawdzić niektóre rzeczy. Wcześniej było tak, że nawet jak się dodawało kolejnego kierowcę, e, w, do samochodu, to trzeba było wejść przez stronę internetową, zalogować się i tam dodać kierowcę. Dzisiaj to działa przez, e, aplikację. Ja też właśnie jak zawsze wydaję, e, kli-, klientom samochody w E V Rent, to robię to już wszystko z aplikacji, a kiedyś wymagało to tego, żebym się zalogował i, e, no i w-, przez przeglądarkę to robił, e, osobno. Także to jest kolejne ułatwienie i to jest dobry news na sam początek. Kolejna informacja jest niestety smutna, ponieważ ELEN, czyli, y, chorwacki operator sieci, e, stacji ładowania, niestety wprowadził opłaty na swoich stacjach. Do tej pory, nawet parę razy wam to pokazywałem w moich filmach, gdy jechaliśmy do Chorwacji elektrykami, że można było ładować się za darmo. I to było komfortowe dla właścicieli elektryków, którzy nie mają darmowego ładowania. My S-ką nadal będziemy mogli jeździć za darmo, bo mamy dostęp do infrastruktury ładowania Tesli, ale wszystkimi innymi elektrykami czy nowymi elektrykami już z płatnym ładowaniem nie pojedziemy, ponieważ od niedawna obowiązują opłaty. E, no i załadowanie Na ładowarce o mocy do pięćdziesięciu kilowatów, e, zapłacimy, e, trzy pięćdziesiąt kuny, czyli to jest około dwa trzynaście, e, złotego. E, przy ładowaniu, mm, do sześćdziesięciu minut z mocą do pięćdziesięciu kilowatów, a jeżeli byśmy znaleźli szybszą stację, e, powyżej pięćdziesięciu kilowatów, zapłacimy cztery dziewięćdziesiąt pięć kuny. cztery dziewięćdziesiąt pięć kuny to jest trzy złote jeden grosz, e, za ładowanie, no i potem jest jedna kuna za, za minutę, jeżeli przekroczymy ten czas, akurat w tym przypadku czterdzieści pięć minut lub, e, sześćdziesiąt minut przy mocach ładowania do pięćdziesięciu kilowatów. Niestety, ale to czeka, e, wszystkie stacje ładowania. Dzisiaj jeszcze gdzieniegdzie można korzystać z darmowych stacji ładowania. Jak my zaczynaliśmy jeździć, zaczynaliśmy jeździć Teslą, to prawie wszystkie były darmowe, nawet Gr-, GreenWay był wtedy darmowy. No ale taka jest kolej rzeczy. Ja jestem za tym, żeby opłaty były wprowadzane, bo jeżeli opłaty będą wprowadzane na stacjach ładowania, to znaczy, że operatorzy zaczną zarabiać, a jak operatorzy zaczną zarabiać i sieci stacja ładowania zaczną, e, st-, staną się rentowne, e, to oznacza, że będzie, będą pieniądze na środki na kolejny rozwój, kolejne stacje ładowania i na rozwój biznesu. Dlatego im, e, więcej stacji będzie płatnych, to uważam, że rozwój infrastruktury przyspieszy, bo nie będzie tak jak kiedyś, że stawia się stację i, e, wydaje się sto tysięcy złotych na nią i ona sobie stoi i jeszcze się do tego biznesu dokłada, więc, e, no, wszystko ma swoje plusy i minusy. Ja tutaj dostrzegam bardzo duży plus, chociaż no, będzie trzeba wydać kilkaset złotych, żeby dojechać do Chorwacji. W lipcu tego roku zakończy się produkcja B M W i trzy już oficjalnie. Po dziewięciu latach od produkcji, od początku produkcji tego samochodu, e, samochód sprzedał się w ilości ćwierć miliona sztuk, co jest, można pomyśleć, że małą liczbą, na przykład porównując do Tesli, ale z drugiej strony weźmy pod uwagę, że ten samochód był sprzedawany już dziewięć lat temu, kiedy na rynku było kilka modeli, y, elektrycznych samochodów, y, dostępnych, y, do kupienia. I ten samochód też bardzo mocno przyczynił się, uważam osobiście, że równie mocno przyczynił się do rozwoju elektromobilności co Nissan Leaf i Tesla Model S, ponieważ to te samochody były najczęściej spotykane na, na drogach, e, i nie miały łatwo na początku. Ja pamiętam, jak byłem na targach, e, motoryzacyjnych chyba w Poznaniu, to był trzynasty albo czternasty rok, może piętnasty nawet. I wtedy były organizowane jazdy testowe B M W i trzy. I pamiętam, jak wszyscy wytykali go palcami, że to jest taki samochód z kosmosu, e, że to jest dziwadło, że samochody elektryczne nie mają przyszłości, chociaż do dzisiaj to jeszcze, e, słyszę. E, I faktycznie wtedy to był takie wow, samochód elektryczny, który, który ma ponad sto kilometrów zasięgu, który już jeździ, jest sprzedawany, jest dostępny w ofercie. To było niesamowite i, i ludzie się przekonali. Ja na początku nie byłem fanem B M W i trzy, dopóki nie miałem go do testów, y, z trzy czy cztery lata temu na chyba tydzień i pojeździłem nim po Polsce i wtedy się przekonałem, jak poczciwe to jest autko. Dlatego e, uważam, że B M W i trzy odegrało bardzo swoją, dobrze swoją rolę. Wielkie brawa. Po dziewięciu latach schodzi ze sceny i zostanie zastąpione przez B M W i X jeden, czyli jest to, będzie to najmniejszy crossover tuż pod B M W i X trzy. Małe ogłoszenie. Robimy drugą edycję E V Rent Tour, czyli takiej naszej trasy, gdzie przejeżdżamy przez kilka dużych miast w Polsce z Tesla Model S oraz Tesla Model trzy i umożliwiamy Wam jazdy testowe. Jeżeli chcielibyście się zapisać na taką jazdę, to zapraszamy do kontaktu pod adresem mailowym kontakt małpa e v myślnik rent kropka p l. Już dwunastego i trzynastego lutego, czyli za tydzień, będziemy w, w różnych miastach pomiędzy Gdańskiem a Szczecinem, w Koszalinie, w Kołobrzegu e, i w innych miejscach, gdzie się zgłosicie. Tam przez sobotę i niedzielę będziemy realizować jazdy testowe, więc zapraszamy do kontaktu. Tesla jakiś czas temu uruchomiła program pilotażowy i otworzyła dziesięć superchargerów w Holandii dla wszystkich marek. Widzieliście to nawet u mnie na kanale, zapraszam Was do oglądania tego filmu, tam zobaczycie, jak się zarejestrować, jak uruchomić od-, y, ładowanie, y, i jak to wszystko działa. Teraz Tesla widocznie rozszerza swój plan i ten plan się sprawdza, bo otwiera kolejne lokalizacje. piętnaście lokalizacji w, w Norwegii i dodatkowo siedemnaście lokalizacji w, we Francji. Dlatego, e, widocznie niedługo wszystkie superchargery będą otwarte dla wszystkich, ale w tym momencie jest to już czterdzieści jeden lokalizacji, przepraszam, szesnaście we Francji, czterdzieści jeden lokalizacji, które są otwarte dla wszystkich i zapraszam Was do oglądania jeszcze raz mojego filmu. Niestety trochę się spóźniliśmy, bo gdyby Tesla uruchomiła je trochę wcześniej, bo uruchomiła je na początku, e, lutego, e, to byśmy jeszcze zobaczyli i przetestowali, ponieważ byliśmy jakieś dwa tygodnie, czy tydzień temu wyjechaliśmy z Norwegii, ale dwa tygodnie temu byliśmy w tamtych rejonach i mogliśmy to sprawdzić, ale niestety Tesla otworzyła to później, e, bo przypominam, że jesteśmy na naszym tripie, niedługo pojawią się kolejne filmy. E, na z wyjazdu na Nordkapp Teslą. Przekroczyliśmy trzysta tysięcy kilometrów. W związku z wprowadzeniem tarczy antyinflacyjnej w Polsce zmieniła się stawka V A T na energię elektryczną z dwudziestu trzech procent na pięć procent, dzięki czemu GreenWay, nie tylko GreenWay, bo również Orlen, Ionity i nawet Tesla obniżyli swoje ceny. Po prostu zapłacimy, kwota netto zostaje bez zmian, ale V A T jest zamiast dwudziestu trzech procent pięć procent, więc teraz widzicie, jak prezentują się nowe stawki. E, to samo jest na Orlenie i przykładowo Ionity, tak jak kosztowało trzy pięćdziesiąt za kilowatogodzinę, teraz kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć bez, y, rejestracji. Ja nie jestem zarejestrowany, nie mam abonamentu, za który trzeba płacić siedemdziesiąt złotych miesięcznie, I, e, i dla mnie to jest pięćdziesiąt groszy taniej i w Tesli tak samo ceny spadły. Także to jest pozytywna informacja dla osób fizycznych, które ładują się i obowiązują te ceny od początku lutego do końca lipca. GreenWay Polska poinformował również, że w nowych stacjach ładowania będą już montowane głównie złącza C C S i że powoli będzie odchodził od CHAdeMO i będą, tam gdzie będzie taka możliwość, będą instalowane dwa złącza C C S, co oznacza, że posiadacze samochodów, które mają złącza CHAdeMO, czyli przede wszystkim Nissan Leaf czy Mitsubishi Outlander, chociaż no to jest hybryda plug-in, to powoli będą mieli problem, no bo będzie tych stacji coraz mniej. Ionity, które ma tylko C C S-y, Tesla, która ma tylko C C S-y w tych lokalizacjach udostępnianych przez, dla innych samochodów elektrycznych, powoduje, że ta liczba takich ładowarek, ładowarek jak tutaj, w której teraz się ładujemy, jesteśmy pod Lidlem, to, to będzie po prostu trudniej i takich samochodów wkrótce już nie naładujemy na wszystkich stacjach ładowania. A ze Stanów Zjednoczonych dopływają nas niepokojące wieści, e, takie, że Tesla Model X w wersji Plaid będzie dostarczana tylko w wersji sześcioosobowej i pojawiają się przypadki e, właści- właścicieli, przyszłych właścicieli Tesli, którzy dostają informację z centrali, że mogą dostać darmowy upgrade ich Tesli e, Model X na tą droższą wersję sześcioosobową, bo wersja sześcioosobowa jest najdroższa. E, no ale jak ktoś chciał siedmioosobową, to nie będzie takiej możliwości w tym momencie. E, trochę szkoda, bo ja osobiście wybrałbym wersję siedmioosobową. Sześcioosobowa jest fajna, ale jest mniej praktyczna, ponieważ e, drugi rząd siedzeń się nie składa i nie możemy sobie zrobić na przykład łóżka, tak jak mamy to teraz tutaj z tyłu. E, dlatego uważam, że to jest minus, chociaż sam osobiście wybrałbym raczej wersję long range, e, bo uważam, że no i tak ma wystarczające przyspieszenie, no ale ci, co chcą performance'a, no niestety będzie trzeba wybrać wersję sześcioosobową, chyba że coś się zmieni. Przepraszam, chodzi oczywiście o Plaida, nie performance. Dopiero co kilka dni temu opuściliśmy Norwegię, a już teraz okazuje się, że są dostępne statystyki zakupionych nowych samochodów elektrycznych i okazuje się, że styczeń był rekordowy pod względem ilości zarejestrowanych samochodów elektrycznych. Ponad osiemdziesiąt trzy procent nowych zarejestrowanych samochodów w Norwegii w styczniu to były samochody elektryczne. Tym bardziej yy, Jest, jest mi łatwo sobie to teraz wyobrazić, gdy tam byłem i byliśmy tam mniej więcej od chyba dwunastego czy tam piętnastego stycznia do końca stycznia, więc większość tych samochodów była zarejestrowana podczas naszego pobytu. Najchętniej kupowanym samochodem elektrycznym w styczniu było Audi Q cztery e-tron, potem Hyundai Ioniq pięć, B M W i X i dopiero na dziewiątym miejscu jest samochód spalinowy, jest to Toyota RAV cztery. Nie ma tutaj Tesli, dlatego że Tesla no, nie dostarczała samochodów w styczniu, nie było żadnego transportu. Dobrze wiemy, że Tesla ma takie ciśnienie duże na wydawanie samochodów na koniec kwartałów i tak było do końca roku. No ale dopiero do Norwegii nowa partia dopłynie, więc tych rejestracji było bardzo mało. Tesla ostatnio opublikowała swój raport za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i poinformowała między innymi w nim że, o tym, że jej moce produkcyjne na koniec roku wynosiły ponad milion dwieście tysięcy samochodów rocznie i dodatkowo osiągnęła dwa przecinek trzy miliarda dolarów zysku. Więc widzicie, że Tesla ma się bardzo dobrze. Bardzo ciekawa sytuacja jest aktualnie w Stanach Zjednoczonych między prezydentem Joe Bidenem a Elonem Muskiem, a właściwie między Joe Bidenem a Teslą, ponieważ Joe Biden ostatnio powiedział, że General Motors jest e, liderem w elektromobilności i że wprowadza dużo samochodów na rynek. E, niestety prawda jest inna, ponieważ General Motors w tym momencie e, nie wprowadza żadnych samochodów elektrycznych na rynek, ma jednego Hummera i Chevrolety Bolty zostały wstrzymane i wycofane ze względu na, na awarię baterii i liczne pożary, o których już nieraz we E V News mówiłem. No i wiele osób czuje się źle z tym i jest duże oburzenie przez to, że Joe Biden nie chce pochwalić Tesli jako, już nie Tesli jako firmy Elona Muska, tylko Tesli, która jest pra- naprawdę prawdziwym liderem elektromobilności, która wytwarza już miliony samochodów rocznie e, i która zatrudnia setki tysięcy pracowników i, i to wiele osób w Stanach Zjednoczonych. I właśnie ci ludzie czują się trochę oburzeni. Jest takie wielkie poruszenie, jest nawet petycja e, wystosowana, która, pod którą się podpisało kilkadziesiąt tysięcy osób, e, pod tym, żeby właśnie Joe Biden przyznał, że, że Tesla jest liderem elektromobilności i ogólnie, żeby nie unikał tego tematu. I to jest dosyć ciekawe, nawet ktoś na Times Square wykupił billboard i napisał, tam wyświetlił tweet Elona Muska o tym, żeby, żeby powiedzieć, że to jest Tesla. I sytuacja jest dosyć ciekawa i oryginalna, bo chodzi tutaj o amerykańską markę, nie o jakąś spoza Ameryki, poza Europy, tylko jest takie właśnie dziwne przekonanie, że to General Motors jest liderem elektromobilności, a, no, a w zasadzie, tak jak powiedziałem, nie ma żadnych samochodów. Także zapraszam Was do śledzenia tego wątku na Twitterze chociażby, bo no zobaczymy, jak to się rozwinie. Czy Joe Biden w końcu przyzna, że Tesla jest liderem elektromobilności w Stanach? Zobaczymy. Ostatnia informacja na dzisiaj, którą kieruję przede wszystkim do redaktorów wszystkich portali opisujących w wielkim nagłówku, że Tesla musi wy- wycofać z rynku ponad osiemset tysięcy pojazdów przez jakąś tam awarię.
Tesla faktycznie miała taki problem, e, który został stwierdzony w Stanach Zjednoczonych. osiemset siedemnaście tysięcy samochodów mogło mieć potencjalny problem z powiadomieniem kierowcy lub pasażerów o zapięciu pasów. I problem pojawiał się w momencie, gdy e, mieliśmy zapięte pasy, w trakcie jazdy na przykład je odpięliśmy e, i był e, dźwięk sygnalizujący brak zapięcia pasów. Następnie wysiedliśmy z samochodu, samochód się wyłączył, wsiedliśmy ponownie, włączyliśmy samochód i jechaliśmy. I w pojedynczych przypadkach właśnie przy takiej sytuacji mógł wystąpić błąd i po powtórnym powróceniu do samochodu Tesla mogła nie wydawać tego dźwięku. I, i to jest właśnie cały ten problem, który Tesla rozwiązała o tak, over the air, czyli rozesłała aktualizację do wszystkich samochodów i problem e, zaczęła po prostu usuwać. A jak ostatnio zobaczyłem w Google i parę osób do mnie wysłało artykuły typu e, właśnie, że Tesla wycofuje z dróg ponad osiemset tysięcy, Boże, jaka katastrofa, Tesla prawie milion samochodów musi teraz wycofać z dróg. Z dróg. E, I, i teksty typu, i co widzisz, że twoje elektryki, to po prostu, e, po prostu brak mi słów na to, dlatego nic poważnego się nie stało i podejrzewam, że gdyby stało się to u innych producentów, to tego problemu być może nie udałoby się rozwiązać tak łatwo w kilka dni aktualizacją, a tutaj udało się i to jest właśnie jakby przewaga aktualizacji i, i to jest przyszłość aktualizacji, bo widzicie, ile problemów Tesla jest w stanie rozwiązać za pomocą aktualizacji i to nie pierwszy raz, bo wiele problemów wcześniej było w ten sposób rozwiązywanych. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już, mam nadzieję, za tydzień w kolejnym E V News i wkrótce kolejne filmy z naszej wyprawy z Finlandii. Za chwilę płyniemy promem do Estonii, więc jeszcze parę ciekawych rzeczy będziemy nagrywać. Do zobaczenia, cześć!